Zrobię kiedyś Rybson Gaming Camp w Katowicach.
Dla wszystkich niepełnosprawnych. Będzie Mikrocypek, będzie Dawid Jasper.
A wiesz, że mam zajebiste walki? Ja już na bitą śmietankę mam takie walki ogarnięte. Jest taki gość Tobias, on gra Zedem.
Tak, znam go, no, spoko jest.
I Sketowicz, i Sketowiczek mu matkę obrażał. I tam jest tak ostra spina.
Ale Sketowiczyk to jest teraz wiking.
Będzie na bitej wyjaśniane.
Widziałem, że on surowe mięso trenuje.
On chce mięso, ale on za niedługo umrze od tego, więc trzeba szybko go sfarmić, póki jeszcze ci nie wyjebał.
Okej.
I nie można jeść surowego mięsa, ludzie, nie jedź surowego mięsa. Chłopiec walka, walka, no jak robakami, pasożytów w chuj będziesz miał.
A co, a czym to grozi?
Ludzki chyba, ludzki żołądek nie jest przystosowany w ogóle do jedzenia surowego mięsa takiego. Mi się wydaje, że gdzieś tam, że, że ludzki żołądek jest przystosowany do jedzenia stary roślin bardziej niż mięsa, ale nie ile w tym prawdy.
Nie wiem. Wiesz co, na, na pewno nie jest przystosowany może do jedzenia tylko mięsa, nie? Że tak chyba, tak chyba ludzie kiedyś nie żyli, że jedli tylko mięso, bo mięso było bardzo ekskluzywne do jedzenia.
Nie wiem.
Więc historycznie pewnie jedliśmy więcej roślin.
To jest propaganda, aha. Propaganda podobno. Dobra, jest, druga walka jest taka, słuchaj tego. Jeszcze, nie, jeszcze to nie konsultowałem z nimi, bo ta pierwsza to jest dogadana, a teraz druga. Mario Espezo kontra Leku, taki grubasek śmieszny.
No Leku kojarzę.
I, ma, i Makuk. Dwóch grubasków na jednego Maria.
O kurde, ale ten Mario chyba z dwieście kilo waży, widziałem, on ma dwa metry?
No i jeszcze Hajdu, i jeszcze Hajduka dorzucić im i w trójkę, trzech na jednego.
Hajduk też mi coś mówił, on chyba też jest duży.
To, to, od Suchara, no jest, jest, całkiem spory nawet, no. Hajduk niekiedy stawia na storkę zdjęcie sushi, tylko sushi jest w chuj. I ja nie mam nigdy wątpliwości, że, że Hajduk całe to je.
<laughs>
To jest jeden. Trzecia walka, słuchaj, to jest banger. Mikrocypek kontra Klaudiusz, już dogadane, przyklepane.
Nie, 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 to się nie odbędzie.
Ale, ale szermierka, szermierka, szermierka. W takich kostiumach specjalnych.
Kurwa, ale w ogóle cra- crazy walka, że mikrocypek jest, nie?
No ale Mikrocypek to w ogóle chciał sam się napierać, on chciał się, za...
Nie wiem.
on chciał bez w ogóle zapasy z Klaudiuszem zrobić, rozumiesz?
Zapasy.
Zapasy.
Szalony jest Cypek. Nie znałem go od tej strony. Ale że oni się nie, nie, że oni nie mają sztamy? Czy oni się, oni się lubią?
Nie, oni, oni się nie lubią. W sensie, inaczej.
Okej.
Cypek udaje, że lubi Klaudiusza, ale Cypek bardzo, ale Cypek bardzo nie lubi, jak Klaudiusz dostaje donaty.
A. <laughs> Okej. Czyli zazdrość.
Bo Cypek, uzna, Cypek uznaje, że każdy donate, który idzie do Klaudiusza, powinien iść do niego.
I w walce udowodni. Pokaże, gdzie powinny iść donaty.
No bo chciał, rozumiesz, on chciał na gołe pięści z nim bić. Walka na śmierć i życie miała być. No właśnie, co z tym Bonkolem? Co z tym Bonkolem?
Po wielu latach, przeczytam na głos, po wielu latach postanowiłem zerwać pracę z Marketplace G dwa A. Była to moja najdłuższa i w sumie jedna z pierwszych współprac, pozwalająca mi zyskiwać stały comiesięczny zarobek. Bardzo pomocna sprawa przy początkowym rozwijaniu się jako streamer, pozwalająca przez pierwsze lata w internecie kupić lepszy sprzęt do nagrywania. Na przestrzeni lat serwis przechodził wiele zmian. Przez pewien czas oferował oprócz kluczy do gier komputerowych nawet sprzedaż gadżetów gamingowych, sprzętu elektronicznego czy gier planszowych. Jednak ostatni kierunek jest sprzeczny z mną, gdyż występują coraz więcej promocji na losowe klucze, skiny w skrzynkach do C S czy przekierowanie do stron zewnętrznych z ruletami skinów. Robiąc się coraz starszy, zmienia się mi się podejście do gier, rynku gier, a dodatkowe zamiłowanie do retro gier i kopii fizycznych zaczynało się kłócić z tego typu współpracą. Informacja dla reklamodawców. Sprzedam miejsce reklamowe, wystawiam faktury. Okej, oni po prostu sprzedają jakieś randomowe klucze, a faktycznie są tam jakieś ra- random klucze do kupienia, to to prawda. Są.
Lootboxy.
Eta lootbox, no.
Nie no, ja wam powiem tylko, że to jest przychlast.
Naprawdę przychlast. Mając taką laskę i on w gry gra. I na całym pulpicie pokazuje. Zamiast ją promować, kurwa, pokazywać dla widza, że jaki fajny content laska, on sobie zmniejszył kamerkę
<laughs> Jaki kont- fajny content, laska.
i gry, kurwa, no to, to, to przychlast.
Przegryw. Ale laseczka tutaj się wbija w kadr.
To jest debil.
Wygląda trochę jak Queen of the Black, no. No nie wiem, nie wiem.
I to jest facet? To jest muminek, kurwa.
Muminek.
Dzisiejszego pokolenia. Kurwa, ja pierdolę. Zamiast kurwa ją promować, kurwa, i, no, to on się grami podnieca.
No nie grałem tyle czasu, no. Serio.
Ale nie, no tutaj dziadek, dziadek też trochę kukoldzi. Ją promować, ją promować. A co to kobieta, to trzeba ją promować? Ten prorok to ostatnio konia na streamie walił, ale na wyłączonej kamerce. Serio walił konia na wyłączonej kamerce? Dlatego taki napalony, dlatego taki napalony jest. Dobra. W jego głowie jest tylko ruchanie.
Że no jak nadchodzi taki okres zimowy, ja mam lodowate kończyny. Ehm, znaczy kończyny nie, dłonie i stopy. I miałem ogrzewacze do rąk takie pomarańczowe, zaraz wam pokażę. Natomiast coś słabo grzały i zamówiłem takie militarne. Dzięki Dejra, jest pięknie, witam, cześć Psycho. Zamówiłem takie, zamówiłem takie dziesięć miliamperogodzin, latarka, powerbank, taki wielki ocieplacz do łapy, że trzymasz to jak trochę kubek, ma obłyk.
Latar- latarka powerbank?
<laughs> Chwytasz to i, i powinno być... Już pokazuję. Takie, taki zamówiłem. Gó- w, to jest survivalowy, w góry albo coś jakbyś szedł. Z latarką, powerbank, dziesięć tysięcy miliamperogodzin. Różne poziomy grzewcze. <laughs> Podwójna dawka ciepła.
O kurde.
Wodoodporny <laughs> i oszczędny. Żeby się nie no. Ale ak- patrzyłem różne modele, siedziałem, ja wiem, z półtorej godziny wybierałem tego, ten ogrzewacz. No i finalnie ten. Ten wziąłem. Zobaczymy, jak się sprawdzi.
Półtora godziny ogrzewacz wybierał. Latarka, ogrzewacz w jednym. Gucio gotowy na wojnę, no. Kurde, ale w okresie zimowym ma lodowate dłonie. Ale czy lodowate dłonie nie wyniekają z tego, że ma zimno w pokoju i wystarczyłoby dać grzejnik na cieplej trochę? Ale może ja jestem jakiś też odklejony.
Zamknij pizdę, Golux, jesteś jakimś czterdzie...
Go potem na rzeź ten sprzedał.
Jesteś kurwa czterdziestoletnim
Estrog wybuch, dopie dopiąłem swego. Stary, to jest zoofil. On wszedł, kurwa, na, to, to normalny, że przechodzi na tą stronę, to nie była ciekawość, tylko po prostu ma takie chore fetysze.
nieudacznikiem siedzącym kurwa na Twitchu po czternaście kurwa godzin dziennie i wyzywającym mnie od czterech lat. Już kurwa wolę, wolę być zoofilem niż tobą. Poznałem kurwa
Z zoofilem.
tego typa. Proszę, ja mu dam ignora, nie chcę widzieć jego wiadomości. To jest kurwa robal dla mnie, karaluch kurwa, zablokuj. Mam bloka, widzę go przez, przez to, że wspólny czat. Ja, ja wyłączam wspólny czat, ja nie chcę tego robala na czacie widzieć.
Pyk, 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 wieśniany kondom. Idealnie proste te usta. Po prostu kreska taka.
A kurwa! Jak to wyłączyć?
sto siedemdziesiąt trzy.
Ty chuju! Kurwa! Ty chuju jebany! Skurwysyn! Nie klikaj w F jeden turniej Ginolda! Kurwa, ty chuju!
F jeden turniej Ginolda.
Masz depresję, jeśli nie potrafisz odpowiedzieć na pięć z dziesięciu pytań. Przejdź do testu i sprawdź go teraz.
Wyłączył kompa.
Wiesz, tu turniej streamerów Ginold zrobił?
dziesięciu pytań. Przejdź do testu i sprawdź go.
Kurwa.
F jeden turniej streamerów. Zhakowali mi kompa. Zhakowali mi kompa. Jak to naprawić? Wystraszyłem się. <laughs> Ej, nie kradnijcie mi krypto, proszę was. Słuchaj, przeleję ci dziesięć procent mojego ledgera, jak nie okradniesz go, okej?
Nie! Kurwa! Zhakowany jestem? Ja pierdolę,
Aktualizacja Steama jeszcze wleciała.
jestem zhakowany?
<laughs>
Wejdź sobie lepiej, kurwa, szybko F jeden turniej streamerów, zobacz, który jesteś na liście.
Co to kurwa jest? Eee! Kurwa!
Aż mu zahakowało kompa.
No.
Ej, wyjebało go. On chyba kompa wyjebało ze strachu.
Jak macie te TikToki, nie, że tutaj ktoś trzyma marionetki, tu nie wiem, są streamerzy mali, potem są średni, potem duży streamują ten, to Błażej jest na samej górze, trzyma cały kurwa, cały streaming kurwa trzyma.
Błażej, ten Błażej z wczoraj, to on ten, ten, ten link wysyłał. A, to jest Błażej. A, to Błażej w ogóle pisał o tym Kiku. To jest ten Błażej. On był wczoraj u ryby. Mówił, że ma Kika wysadzić, ale nie wiem, czy to prawda.
Kasia się mnie pytała, że co jakby wojna była, nie? Czy ja bym walczył? Mówię, kurwa, od razu. Ja, ja, na, ja w tym momencie mojego życia mam takie podejście, że ja idę wojować od razu. Bo y, jak ginę, to mi się kończą problemy moje, nie? <laughs> Takie mam podejście.
Równie dobrze mógłby magika zrobić, no i też by to...
Od kilku miesięcy. Że jak ja na przykład dzisiaj tego dziwnego gościa spotkałem i mi zaczął gadać o tych y, Żydach, y, w sensie, że on żyje po to, żeby Żydów y, wygonić z, z tej strefy Gazy, no to tak pomyślałem w głowie, że kurde, jak dziwny gość, nie? W każdej chwili, a jakby na przykład mi coś zrobił, to co myślę? Hmm. <laughs> Luz, nie? No takie mam podejście, no kurwa, mam dziesięć spraw sądowych.
Bo Wardęga przez te problemy sądowe aż tak jest, zała- nie wiem, czy załamany, albo tak przejęty tymi sprawami? Że aż by mówi, że chciałby zginąć, żeby problemy zniknęły? Nie wiem, czy...
Mówię, sam sobie nic nie chcę zrobić, nie?
Nagrody za poczęcie dziecka w polskim hotelu. Władysław Grochowski, prezes grupy Arche, jeden z największych sieci deweloperskich hotelowych w Polsce, chce wesprzeć poprawę demografii w Polsce. Jego firma oferuje pracownikom i nabywcom mieszkań po dziesięć tysięcy na każde dziecko urodzone w ciągu pięciu lat od zakupu lokalu. Zakupu lokalu.
Z kolei hotelowi goście, którzy podczas pobytu mają poczęcie, mogą liczyć na darmowe rodzinne przyjęcie związane z narodzinami, na przykład chrzciny. Grochowski podkreśla, że biznes y, powinien angażować się w rozwiązywanie problemów społecznych, w tym przeciwdziałanie spadkowi liczby urodzeń. W ramach programu Grupa Arche planuje także między innymi sadzenie drzew upamiętniających narodziny dzieci, a rodzice pierwszego potomka urodzonego w ramach inicjatywy otrzymają wózek i pakiet powitalny. No właśnie, a teraz tak, jak to udowodnić, że dziecko się poczęło? Wystarczy je począć normalnie w domu i później na jeden dzień pojechać do hotelu i powiedzieć, nie, to jednak w hotelu było. Kurde, nie wiem, nie wiem, czuję tutaj abuzerkę. Co wy na to, widzowie? Zakładamy rodziny w hotelach? Będzie odprawka, pakiet powitalny, chrzciny. Chociaż tak teraz chrzci dzieci. Chociaż nie no, chrzczą jeszcze, ale... Musi być komisja, albo przynajmniej nagranie, tak? Upamiętniające ten czyn. W pakiecie wizerunek rodziny na billboardach, w spotach, ulotkach. Pomysł ciekawy, ale warto, żeby ludzie mieli tego świadomość. A, że przejmują e, wizerunek. No i proszę, sharenting, sharenting będzie, będą zarabiali na tym. Sprytny, sprytny ten gość. Ej, jest, mam pytanie do y, mężczyzn w związkach. Pewnie takich tutaj paru jest. Niewielu, ale na pewno się znajdzie. Albo chociaż byli. Zauważyłem, że jest pewien warunek, który się pojawia w prawie każdym związku damsko-męskim. I jest to warunek brania prysznica przed spaniem. Pomimo tego, że rano się umyjesz. Normalnie. Prysznic, szorowanko, tu, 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 tu. Nie, ale, ale, ale dobra, ale mówię tutaj o związkach, które mieszkały razem. Precyzuję jeszcze. No bo co to za różnica, jak nie mieszkacie razem, nie? No to, to nie ma, nie ma znaczenia. Bez wątkiem też to robiłem. Ta, robiłeś to. Ja zawsze biorę wieczorem. A, do, a, do, a nie bierzecie prysznicu rano? Nikt mnie nie goni do tego. Nawet bez kobiety się myje wieczorem. Czyli myjecie się rano i wieczorem? Wolę wieczorem po całym dniu. Dobra, a wychodzisz w ogóle z domu? Że myjesz się tylko wieczorem? Jak biegam rano, to biorę, jak nie biegam, to raczej nie. Samotnym strzelcem to rano, a teraz wieczorem. Wieczorem się myjecie. A ja nie mogę... Powiem tak, ja nie mogę się umyć wieczorem, bo jakbym dzisiaj się nie umył, to miałem takie kurwa tłuste włosy dzisiaj, po, po samym śnie, takie, nie, takie roztrzepane. Myję się rano i wieczorem, nie, ale ciężkie to życie, chłopaki. Brudne łóżka e, wejść trochę lipa. No, ale też używam antyperspirantu, pyk, pyk, na paszki, wiadomo, żeby nie było jakoś. Kurwa, wieczorem po dniu i z rana, żeby być... Czyli wieczorem i rano się myjecie często, dobra, dwa, d- dwa prysznice dziennie, ale z rana tak, no właśnie też tak zacząłem robić. Rano się cały myję, a wieczorem tylko ciało, no. No, to się, no, no już tak robię, robię. I zauważyłem, że to w wielu związkach się pojawiało. W wielu związkach jest wymóg brania prysznicu wieczorem. Nie, włosów nie myję drugi raz już. Nie myję drugi raz, bo zbyt częste mycie, wiadomo co. Więc wło włosy oszczędzam. Codziennie to jest za często. Nie, codziennie to jest normalnie, normalnie. Codziennie, codziennie, jak nie umyję codziennie włosów, to mam po prostu smalec na tych włosach. Może kiedyś było gorzej, ale nadal widzę, że są tłuste.
No i nie mogę na nie patrzeć po prostu. Więc myję, myję codziennie i uważam, że to i tak jest okej. Bo takie przyzwyczajenie to jest takie pierdolenie. Wiecie co? Są różne szampony. Są szampony mocne, alkoholowe, które wam wysuszą włosy, ale są też takie delikatne, że gdzie je codziennie stosujesz, to te włosy są naprawdę w dobrej kondycji, skóra głowy nie jest przesuszona i tak naprawdę no to są właśnie takie do codziennego użytku. Ale są też takie mocne, że no, raz na jakiś czas też można myć co trzeci, czwarty dzień, nie będziesz miał takiego problemu. Dobra, Nugaria, jesteś kobietą. Jesteś kobietą, nie masz prawa głosu. Nie no, żartuję, oczywiście masz prawo głosu, tylko masz inną sytuację, bo kobiety mają inne włosy, długie, więc ciężko ci będzie przytłuścić całe te włosy, nie? A jak na przykład masz, nie wiem, choćby grzywkę, no to po jednym dniu wiesz, co się dzieje z grzywką? Chyba nie. No jak ma długie, to właśnie jej łatwiej przetłuścić. Nie, właśnie nie. Chyba, chyba nie. Albo jeszcze, no nie wiem, na przykład czasem jest tak, a to kiedyś o tym pytałem was, ale to tak powtórzę, że jak idziecie się wylać do kibla, no i wiadomo, zawsze tam kropelka, dwie mogą zostać na tym przyrodzeniu. No to zawsze można iść do prysznica i, tak powiem, nie do prysznica, do, do zlewu, przemyć lekko w zlewie wodą i wyjść. Czy robicie tak, czy po prostu papierem przecieracie, ale papier się wtedy przykleja. No przykleja się papier, jak mi powiecie, że nie, to będę zaskoczony. Ja papierem chuja podcieram. No tak, ale później masz przyklejony papier. Strzepuję. Chuj przemyty. Ja też właśnie wolę w, w zlewie przemyć. Chujowy papier, George, mi tam nic się nie przykleja. Nie przykleja wam się. Te kropelki słomką wsysasz. Kibel oszczany później po strzepaniu. No właśnie. Strzepanie jest takie... Tak, w zlewie na szybko. No ja tak robię, w zlewie na szybko.
Zobaczymy, kurwa. Jebana kurwa szczuraska. Jebany kurwa frajer pierdolony kurwa.
A ryba się cieszy.
Pierdolony frajer jebany.
No po, po rodzinie nie, no po rodzinie nie.
Nie, no to jest kurwa przegięcie. Jebana kurwa ruchająca się z dziadami będzie kurwa coś mówić, ty. Pierdolona kurwa ruchana w dupę człowieku. Idź tam po milion kutasów w dupie, śmieciu.
Chodź milion kutasów.
I pośpiewaj, że idziesz po milion kutasów do dupy.
Po milion kutasów. Leci.
Jebane kurwisko człowieku.
<laughs> Naprawdę mocno, mocno.
Od kilku dni miejsce ma wielka nagonka medialna na dzikiego trenera. Mówią w zasadzie o mnie już wszyscy, od lewicowych influencerów po polityków czy telewizję. Jeżeli natomiast wydaje wam się, że ja jestem takim człowiekiem, który pozwoli sobie wejść na głowę, a potem jeszcze po niej skakać, no to w sumie macie rację. Wydaje wam się. Niektórzy z moich
Ale to zrobił dziki ten, jesteś kurwa genialny, genialny jesteś.
stałych widzów słusznie zauważyli, że jeżeli Dziki w takim momencie, kiedy próbuje go zniszczyć pół Polski, się nie odzywa, to prawdopodobnie nie dlatego, że siedzi w kącie i płacze, bo się wystraszył, tylko dlatego, że ta cisza To jest cisza przed burzą. Jeżeli jesteś zatem jedną z osób, które na podstawie jednego z moich ostatnich nagrań oskarżyły mnie w internecie o to, że jestem ruskim dezinformatorem, no to niestety, <clears throat> ale nie mam dla ciebie dobrych informacji.
Widzimy się w sądzie. Widzimy się w sądzie, hejterzy. Wszyscy. Wy wszyscy, którzy się śmieci z dzikiego trenera, będziecie kurwa przepraszać na sali sądowej. Powiedzieli, błagam, dziki trenerze, proszę okaż mi litość.
Otóż nadchodzący tydzień niestety nie będzie dla ciebie tak radosny, jak ci się to do tej pory wydawało. Nie pomoże też teraz żadne usuwanie postów.
Nic ci nie pomoże. Tylko więzienie. Zamknięta sala z wszystkimi tymi dewiantami.
Zapro...
Z tego co w ogóle wiem, to dziki trener jest po szkole prawniczej. Więc nie zdziwię się właśnie, jak takie coś zrobi, ale znowu, czy to nie jest gwóźdź do trumny mówienie, że a tak, wszyscy w sądzie, hejterzy będziecie, dojadę was. To, to Budda to robił kiedyś, no i była z tego gigabeka. I właśnie on robi to samo i ja nie wiem, czy to jest dobre, nie? Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Czy, znaczy wiecie co, to będzie fajne do oglądania, jak te batalie internetowe będą toczone, czy dziki trener pokaże również w sądzie swoją wyższość. Dobra, niech się dzieje, niech się dzieje, pooglądamy to show.
Ponownie jak rok temu, znowu spróbujemy zrobić turniej streamerów. Data to chyba trzydziestego września. No i co? Będę za niedługo zapraszał streamerów, w sumie to jutro nawet już. Eee, I będziemy grali. Znowu Ultimate Team. Znowu własne składy.
Okej, dobra. Jeden tutaj z kandydatów będzie gotowy. Bez Gucia może to chuj turniej, a nie wiem, czy Biteczek będzie brał udział. Myślicie, że będzie? On z tą Fifą chyba taki ma krótki przelot. Wejdzie, rozładuje paczki, pogra chwilę i kończy. A B D S wtedy, pamiętam, wygrał z Bandurą. No. W ogóle Bandura. Coaching od prosów. Ileś tysięcy kurwa na paczki. I nie wyszedł z grupy. Wjebał mu Netrodal, ja i, B, i B D O S. Mówiliśmy. Wiem, że to ten, w ogóle ten turniej fajny był. No nic, trzeba będzie tego dziadka i Zjego tym razem pokonać na turnieju. Widziałem, że Olsza już trenuje, no niestety to jest jeden z faworytów. O kurwa. To jest jajko przecież. Ta, nie. Awokado to jest owoc? Jajk! To jest ziemniak. Dobra, nie wiedziałem, co to jest. Intersection, co to znaczy? Tłumacz, czekajcie, co to jest? Nie wiem. Wycięcie. A ja mam to ułożyć.
Kurde. Ta, no jak niby jest źle? No na pewno nie tak. Mm, tak. Tik tak tu, co to znaczy? Ha, mam w kółko i krzyżyk zagrać, tak? Czemu nie mogłem po, po, ukos, po ukosie dać? Nie czaję. Mm, nie uda się. No właśnie. Ha! Ogólnie jak dobrze grasz kółko i krzyżyk, to się nigdy nie da wygrać. Nie da się po prostu tego wygrać. Ale no. Stop, sing and bike. S, S, B. Dobra, szukamy S. S. Nie ma. B szukamy. B. B. Nie. S. S, T, Sign też. Nie ma. No S tu nie ma. B, bike. Nie ma. Stop. S. S, I, G, N. Dobra. N, G, I, Sign. Dobra, teraz tak. Bike, stop. S, stop. I bike. Te zagadki są mega trudne. B, I, B, I, B, I, B, I, B, I, o kurwa. Dobra. G, P, J. Nie, to easy. Dobra.
To są takie zagadki, których nie ma normalnie, nie? Dobra, nie, to nie chce mi się.